Siemanko widzowie, dziś patrzymy, co są na samym dole w tych pudełkach. Nie wiem, co tu kompletnie nie patrzałem, ale wiem, że tutaj z tyłu jest taki niebiesko-fioletowy z tyłu, tak się ładnie świeci. To teraz zobaczymy, to jest Huawei Mate 20. Wow, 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 wow. Tutaj co wiem, to się wkładało. Telefon jest składany. Tutaj na samym dole nie wiem, coś jest przykryte. I nawet coś Dziękuję za niespodziankę. Kto to zrobił? Dziękuję. Mamy 20 zł. I mamy 2 zł. Nie, 3 zł. 3 złotówki! Ja nie zauważyłem. Szczerze, 2 złotówki. A ile to jest? 1 dodać, 1 dodać. Ja jestem słaby z matematyki. Nie lubię matematyki. Ona jest dla mnie niemożliwa do przejścia. Choćby dla mnie, no. I nienawidzę matematyki. Ale ekstra. Na samym dole wiemy, co mamy. A teraz zobaczmy, co mamy tutaj. Słuchawki. Słuchawki do tego telefonu. Ekstra. W tym pudełku. Nie, no to nie wiem, czy... No to zaraz się zobaczymy. No może nie wiem. Nie wiem, czy sprawdzić, ale sprawdzimy. No to na razie pa!